Witajcie, przyjaciele. Pozwólcie, że podzielę się z wami myślą, którą teraz przymiałem o miesiącu Cheszwan. Jak wiemy, ten miesiąc, w którym się teraz znajdujemy, nosi nazwę Cheszwan. W miesiącu poprzednim, który nosi nazwę Tishrei, mieliśmy bardzo dużo świąt. Począwszy od Nowego Roku, Rosh Hashana, później Yom Kippur, Sukos i Szmini Aceres, Simchas Torah. Tyle świąt. A teraz miesiąc Cheszwan. Nie mamy żadnych świąt. Ani jednego święta w tym miesiącu. Dlatego niektórzy nazywają ten miesiąc Mar Cheszwan. Bardzo gorzki. Gorzki mie- miesiąc, gorzki Cheszwan. Bo nie ma on żadnych świąt. Ale ja tak sobie myślę, może to jest prawda, tylko moja myśl, że zazwyczaj wiemy, w judaizmie cyfrka siedem, siódemka reprezentuje tewę. Tewa, natura, coś naturalnego, siedem dni w tygodniu, coś naturalnego. Osiem, ósemka, reprezentuje coś lemala min hatewa, czyli wyżej natury, coś ponadnaturalne, coś, co jest nienaturalne, czyli cud, rozstąpienie morza. Zazwyczaj morze się nie rozstąpia. A kiedy tak się dzieje, to jest cud ponad, ponad naturę. Hanuka, cud, osiem dni Hanuki. Ósemka reprezentuje coś, co nie jest naturalnego. Coś, co jest zmianą natury. Jedyny Bóg może zmieniać naturę. Bóg pokazuje nam czasem poprzez cuda, które czyni dla nas, że jest w stanie zmienić naturę. Coś, co jest natura- naturalnego, stan naturalny, Zmienia się, coś się dzieje, co myśleliśmy, że nie jest w stanie się zmienić. Ktoś był bardzo chory, nagle wyzdrowiał. Lekarze mówili, że nie ma szans, żeby wyzdrowiał. Cud! Nie można tego wytłumaczyć. Stał się cud. To nienaturalne. To cud. Ósemka reprezentuje cud. Tishrei. Miesiąc Tishrei. Miesiąc Tishrei, który jest siódmym miesiącem od miesiąca Nisan. Mamy Nisan, Iyar, Sivan, Tamuz, Av, Elul, Tishrei. Tishrei to jest siódmy miesiąc po miesiącu Nisan. Siedem to Tewa, natura. W tym miesiącu, w siódmym miesiącu mamy Rosh Hashanah, Yom Kippur, Sukkos, Shmini Atzeres, Simchas Torah. Przychodzi miesiąc Cheszwan, ósmy miesiąc, bez żadnych świąt. Dlaczego bez żadnych świąt? Wydaje ci się, że jest on Marcheszwan, gorzki, bo nie ma żadnych świąt. Dlaczego nie ma on żadnych świąt? Bo nie potrzebujemy świąt w tym miesiącu. Bo ten miesiąc sam w sobie jest lemala min hateva, poza naturę. W tym miesiącu żyjemy ponad naturą. Dlatego nie potrzebujemy żadnych świąt. Siódmy miesiąc, Tishrei, siedem, Tewa, natura. Potrzebujemy czegoś, co nam da coś dla naszej duszy, siłę, kojach, energię, duchową energię. Potrzebujemy świąt. Po to są święta, żeby nam dały tę tą energię z góry, wyjątkową energię na cały rok. Są święta Sukkos, Simchas Torah, Shmini Atzeres. Przychodzi ósmy miesiąc. Nie mamy żadnych świąt. Czy to oznacza, że nie mamy energii teraz? Nie, nie mamy jak uzyskać tą energię duchową? Otóż nie. Właśnie w tym miesiącu, ten miesiąc jest bardzo wyjątkowy, bo jest on ósmym miesiącem, a więc poza naturę, lemala min hateva.
Dlatego nie ma on żadnych świąt. Być może. Być może to tylko moja myśl. Po czym, co jest po, świę- po miesiącu Cheszwan? Mamy Kislew. A co mamy w miesiącu Kislew? Jakie święto? Hanuka. Ile dni ma Hanuka? Osiem. A więc, począwszy od miesiąca Tishrei, który ma Sukos siedem dni i ósmy to jest Szmini Aceres osiem. Mamy ósemkę w Tishrei. Mamy ósemkę w samym miesiącu Cheszwan, który jest ósmym miesiącem. Po czym mamy Kislew, który ma początko, zapoczątkowuje święto Hanukę osiem. Po czym dalej Os, ósemka, ósemka, ósemka. A więc trzy razy osiem to jest Hazaka, czyli to jest coś, co jest silne, mocne, nie, nie, nie może, nie można tego zepsuć. Trzy razy osiem. A więc te trzy miesiące Tishrei, Cheszwan i Kislew. Żyjemy w czasie bardzo wyjątkowym, w czasie Lemala Minateva z ósemką. Więc nawet teraz, w miesiącu Cheszwan, w którym nie mamy żadnych świąt, i wydawać się może, że to jest bardzo gorzki miesiąc, Mar Cheszwan, bez żadnych świąt. Nie, nie, nie. Ósemka, ósmy miesiąc, Lemala Minateva. A więc módlmy się o dobry rok, o dobry miesiąc w tym miesiącu, o kolejne miesiące dobre dla nas, dla Am Israel, dla całego świata. Chaim, wszystkiego dobrego.